Witam Państwa i śpieszę donieść, że jestem dzisiaj wyjątkowo zaganiany, ale jednocześnie wyjątkowo zadowolony. Z racji tego, że na lotnisku w Zegrzu odbył się Rally Sprint, w którym wziął udział mój syn z moim prawdopodobnie przyszłym zięciem, oby, i udało im się wywalczyć zaszczytne trzecie miejsce w klasie. Podkreślają, że impreza była nad wszech miar udana i prawdopodobnie w następnym roku również pojawią się swoją Corsiną i być może zajmą lepsze miejsce. Ale nie miejsce tu jest ważne. Ważne jest to, że wzięli udział, że spełnili swoje marzenia, rozerwali się, spotkali się z kolegami, którzy dzielą taką samą pasję. I chyba o to chodzi. Ale to było o takiej trochę prywacie. Może kiedyś w Monte Carlino Białogard wystawi swoją załogę, a i Michał może w przyszłym roku odwiedzi nasze Monte Carlino. Oby. A teraz jedziemy do spraw lokalnych. Drodzy Państwo, nie wiem, jak to się stało. Telefonik piknął, więc wiadomość jakaś przyszła. Były prezes kiedyś startował w wyborach samorządowych. Miał nawet okazję wystartować w wyborach na burmistrza, ale choroba przekreśliła te plany. I chyba coś mi się wydaje, że obecny prezes PSM-u miałby chrapkę na wybory samorządowe i to na wybory na przykład burmistrza miasta Karlina, w których brał udział ostatnimi razem. Bo zapoznałem się z jego wywiadem, nawiasem mówiąc, nie wiadomo kto z nim rozmawiał, no ale ważny jest rozmówca. Wywiad pełen frazesów, niczego konkretnego się z nich nie dowiedziałem. Mógłbym wysnuć wniosek, że prezes został przywieziony w teczce, czyli wcześniej ustalone, przyklepane przez GTW spółdzielniane i teraz będzie się dobrze działo. O, plany ma, wszystko cacy, no i oczywiście nie przeszkadza mu to w pracy w własnej kancelarii prawnej, a skoro nie przeszkadza i będzie to uzupełnieniem jego kariery prawniczej, to kto wie, czy nie będzie też przeszkadzało wystartowanie z ugrupowania Porozumienie Samorządowe na funkcję albo na jakiekolwiek inne stanowisko czy funkcję samorządową. Pożyjemy, zobaczymy. Wszystko w jego rękach.
Nawiasem mówiąc, ponawiam, telefon jest znany, mail jest znany, ja się wpraszać nie będę. Ja chętnie przeprowadziłbym z tym panem rozmowę, zadając mu trochę trudniejsze pytania niż ten anonimowy rozmówca z tego takiego dziwnego, nieporozumieniowego profilu. Także panie Krzysztofie Szy, proszę się następnym razem podpisywać. No, w końcu pracuje pan na nazwisko dobrego dziennikarza. Z innych rzeczy, słuchajcie, robi się wykopki koło Urzędu Miasta. Nie wiem, z kim to było uzgadniane, nie wiem, skąd nagle znalazły się pieniądze. Tak popatrzałem takim gospodarskim okiem, że to, co tam się układa z tej kostki brukowej, nawiasem mówiąc, wykonywać będzie to nasza jednostka miejska, starczyłoby na jedną porządną alejkę na cmentarzu. No bo tak będziemy szli, spotkamy tą grupę stojących na głównej alei przy kolumbarium, no musimy ich jakoś ominąć i po prawej będziemy mieli kilkadziesiąt metrów polbruku, o który upominałem się ładnych kilka lat temu, ale powstał, ale po lewej stronie będziemy mieli błoto. No to może z tej kostki warto by było przedłużyć tą pierwszą alejkę i zrobić chociaż i coś raz do końca. No ale ważniejsza jest zabudowa koło Urzędu Miasta, to tak samo jak te białe obudowy do drzewek, to wszystko ma wyglądać bardzo estetycznie, bardzo ładnie. No i należy się chyba cieszyć, ale to oznacza, to jest dobry sygnał. Pieniądze gdzieś są. Ja nie wiem, skąd się z tego worka, z tej skarpety wyjmuje, ale to oznacza, że są, bo tak to by nie było. Nawiasem mówiąc, ciekawy jestem, kto podpowiedział, kto zasygnalizował i z kim było konsultowane te bardzo wielkie przedsięwzięcie. Jeszcze taka drobna rzutka, bo uciekam na grilla. Mam nadzieję, że wy też obejrzycie to po grillu, albo nawet jutro, jak już rzeczywiście odpoczniecie i będzie niedziela internetowa. Zauważyłem, że wiele imprez jest sponsorowanych i dokładanych z pieniędzy Urzędu Miasta. To taka hiperpromocja. Co prawda te puchary za 8, 10, 12 zł za wiele nie kosztują, ale ciekaw jestem, ile ten sponsoring poszczególnych imprez będzie nas kosztował. A to brydż, a to jakieś inne rozgrywki, a to stawanie na głowie, a to, a to, a to tamto. No ale to też jest dobry sygnał, proszę Państwa, że pieniądze są. Bo gdyby ich nie było, nie byłoby sponsoringu. Pieniądze są, jest sponsoring.
A teraz tak na poważnie zastanawiam się, kiedy ujawni się tak na poważnie grupa trzymająca władzę, oderwana od koryta w poprzednich wyborach, bo na razie robią ciche podchody. Wszędzie ich pełno, ta grupa skonsolidowana wokół starosty, wokół hasła nieporozumienia, a teraz mówiąc szczerze, porozumienia samorządowego, zacieśnia kręgi, bardzo się scala, wszędzie ich pełno, wykorzystują każde potknięcie, atakują samorząd miejski, a to panią burmistrz, a to generalnie atakują w kierunku miasta. A co się stanie, jak przegrają powiat? Ale do tych personalnych, kto, z kim, prawdopodobnie, po co, na co i dlaczego, wrócimy w przyszłym tygodniu, bo w przyszłym tygodniu będzie jedna wielka niespodzianka. Zapowiada ją radny Robert. Ja sam nie wiem, co to będzie za niespodzianka, ale on wie. Mam nadzieję, że poważnie was zaskoczy. I tak szczerze mówiąc, to jest dobry czas na niemyślenie o kłopotach. Bo do węgla dali, do gazu dadzą, do innych rzeczy. I co? Nie bójmy się zimy. Zima nam nie straszna. A ja się obawiam, że zima wasza, wiosna nasza. Tylko wiosna kryzysowa. Jeżeli ktoś się łudzi, że będzie lepiej, to niech się łudzi. Szykujmy się na trudne czasy, a póki co wracajmy do grilla, bo tam i piwo smakuje, i o kłopotach się zapomina. I tak szczerze mówiąc, na moim grillu się nie politykuje, czego i wam życzę. Do zobaczenia w przyszłą sobotę. Pamiętajcie, będzie o personaliach i o tych wszystkich białogardzkich krasnoludkach, które bawią się lub chcą się bawić w podchody polityczno-samorządowe. Do zobaczenia.